Po 10 miesiącach nauki na pewno przyda się każdemu ochłoda. Basen miejski w Pieszycach jest już otwarty. My zachęcamy wszystkich mieszkańców miasta i nie tylko do korzystania z kąpieliska.
Pełnimy tutaj funkcję ratowników, dbamy o bezpieczeństwo wszystkich kąpiących się na basenie. Zapewniamy bezpieczeństwo i jak najlepszy, mile spędzony czas.
Powiedz mi, dlaczego warto tutaj przyjść.
Uważam, że poza tym, że jest w miarę fajny obiekt, cena biletu też mówi sama za siebie. Poza tym basen jest bardzo bezpieczny, jest nas czwórka. Dbamy o bezpieczeństwo wszystkich się kąpiących. Naprawdę zachęcam wszystkich, całe rodziny na przyjście na basen i mile spędzony czas, bo przede wszystkim o to chodzi. Jest słońce, są wakacje, czego chcieć więcej.
Pogodne, słoneczne dni warto spędzić z przyjaciółmi na basenie, łącząc tym samym rekreację z aktywnym spędzeniem czasu.
Ten basen w ogóle cieszy się dużą frekwencją. Teraz jest basen zamknięty w Bielawie, nie ma zresztą zbiorniku. Co mogę powiedzieć? Dużo osób właśnie przychodzi teraz, znaczy mam nadzieję, że zacznie przychodzić tutaj i do Dzierżoniowa, prawda? Więc będzie prawdopodobne też to, że tych ludzi będzie więcej i będziemy mieli więcej pracy.
Przejrzysta woda może być dodatkowym powodem, dla którego warto przyjść na pływalnię.
Woda jest czysta, nic nie wykryto, można się spokojnie kąpać.
Basen miejski w Pieszycach czynny jest codziennie od poniedziałku do piątku od godziny 10 do 19.